Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Adrian z Bajkowego Garażu i dzisiaj witam Was z rowerem, który wedle mnie jest rowerem dla w zasadzie większości osób, które szukają swojego pierwszego poważniejszego roweru z kierownicą typu baranek, bądź po prostu są na etapie zmiany jakiegoś podstawowego sprzętu, na którym jeździli dotychczas, na coś klasę wyżej. I myślę, że tutaj warto byłoby zwrócić w takim razie uwagę właśnie na ten model. On trafił oczywiście do mnie na oklejenie. Kilka kadrów też zaraz Wam pokażę. Ale dzięki temu mogłem przyjrzeć się samemu wykonaniu tego roweru. I z ciekawości zobaczyłem, w jakiej cenie mniej więcej ten rower jest do kupienia. I tak jak ten rower tutaj teraz stoi, oczywiście bez torebki, bo torebka jest już nowego właściciela tego roweru, ten rower jest do dostania w granicach 7000 zł. W zasadzie z tego, co patrzyłem, to bodajże 7200 zł to taka pierwsza lepsza oferta, która mi wyskoczyła z Google'a. I czy to dużo? Myślę, że jak na to, co ten rower ma w sobie i na to, jak jest też ładnie wykonany, nie jest to dużo. Możemy go chociażby porównać z Cube'em, którego mieliśmy chwilę temu u nas na kanale. I w zasadzie to są rowery z bardzo podobnego przedziału cenowego, bo Cube jest w granicach 7000 zł bez tam bodajże 200 zł. No a ten rower jest powiedzmy, no tam jest różnica w rzędu 400 zł, choć podejrzewam, że jak dobrze się poszuka, to tej różnicy w zasadzie nie będzie. Niemniej co te rowery różni, to już Wam pokazuję. Mamy rower na kompletnej grupie podzespołów Shimano GRX 400, czyli sprawdzona grupa od Shimano, przeważnie stosowana w tych pierwszych takich sensownych rowerach gravelowych. Oczywiście mamy tutaj osprzęt w pełni oparty na hamulcach hydraulicznych i w konfiguracji dwubiegowej z przodu i dziesięciorzędowej z tyłu. Także rozpiętość biegów jest tutaj bardzo szeroka i co ten napęd na pewno względem napędu chociażby jednobiegowego będzie charakteryzowało, to to, że zdecydowanie lepiej ten napęd będzie sobie w stanie poradzić na asfalcie, czyli na jakichś takich płaskich odcinkach w takim cyklu, powiedzmy, kiedy ten rower miałby też być używany jako rower ala szosowy, jeśli mielibyśmy go tak nazwać, bo mamy tutaj dużą rozpiętość biegów, przede wszystkim też tych twardszych przełożeń, dzięki czemu właśnie taka bardziej dynamiczna jazda asfaltowa jest w ogóle możliwa. Rower jest wyposażony w zasadzie w komponenty, które nie są jakkolwiek losowe, wręcz bym powiem szczerze, zdziwiłem się. Mamy tutaj rower, który ma piasty Novateca, mamy Obręcze od WTB, tak samo ma się kwestia też opon. Mamy tutaj opony 700 na 45C i prześwitu jest, myślę, że jeszcze bardzo z zapasem na ewentualne błotko. Co więcej, myślę, że najważniejsza kwestia no to tutaj rama i jakość też wykonania tej ramy. Mamy tutaj do czynienia z ramą, która ma bardzo ładne spawy. Równomiernie są te spawy wykonane, są też delikatnie gładzone, dzięki czemu jest to wszystko takie estetyczne. Pierwsza kwestia. Druga kwestia, sam lakier jest też ładnie położony. Nie znalazłem, powiem szczerze, wpyłek, które gdzieś by nawet spod folii wychodziły, także to jest, myślę, że mocno na plus, jak na ten przedział cenowy. No i osoby, które szukają sprawdzonego, dobrze jeżdżącego roweru, myślę, że spokojnie, z czystym jakby sumieniem pod kątem jakości tego, jak ten rower po prostu wygląda, mogę zarekomendować, bo w przeciwieństwie chociażby do takiego Cube'a, którego mieliśmy jakiś czas temu właśnie w swoich rękach, no to tu mamy rower, który jest troszkę świeższy pod kątem chociażby właśnie wewnętrznego prowadzenia przewodów. Jakoś tak powiedzmy to wszystko spójniej wygląda, chociażby też kwestia lakieru w Focusie mam wrażenie, że jest ładniej rozwiązana, ładniej ten lakier jest na pewno położony. Tak samo też koła, fakt faktem, no trzeba sobie zdawać sprawę, że to dalej są jakieś podstawowe koła, ale mamy już koła na piastach Novateka, mamy fajnego producenta, który się podpisuje pod obręczami chociażby, czyli właśnie WTB. I to w zasadzie buduje nam cały look na rower, że jest to bardzo sensowny sprzęt i myślę, że większość osób będzie po prostu z niego bardzo zadowolona, bo będzie po prostu poczciwym rowerem, który poradzi sobie w większości warunków i w większości zastosowań. Także Focus Atlas z naszej strony bardzo duża <laughs> rekomendacja, nie jest to w żaden sposób materiał sponsorowany, nikt nam za to nawet dobrym słowem nie płaci, chociaż wy to robicie w komentarzach, za co serdecznie dziękujemy. Niemniej no, dzielimy się z wami też właśnie takimi naszymi spojrzeniami na te rowery, które do nas trafiają i fajnie, że trafił do nas też taki Focus na tle tych rowerów, których jednak się przewija tutaj zawartości 50, 60 x tam tysięcy złotych. Super jest też popatrzeć na rower, który jest z tego przedziału rozsądnego, dla większości jednak z nas bardziej dostępnego i w sumie to jest też rower, który myślę, że no ja akurat już gdzieś tam z kilka rowerów przerobiłem w swojej historii posiadania sprzętów, ale gdybym stał przed momentem kupna roweru dla siebie bez jakby tego doświadczenia, które mam teraz i szukałbym roweru, który będzie w stanie mi zaoferować Maksymalnie dużo w cenie tej, którą mam na niego po prostu przeznaczyć. No jak i też z uwagi, że jestem estetą, no to zwróciłbym pewnie uwagę na to, jak ten rower jest wykonany. Na pewno bym zwrócił uwagę na tego Focusa Atlasa, no bo w zasadzie podobne rozwiązania w markach typu Specialized, Trek, Cannondale to są no, duże, duże różnice cenowe na korzyść Focusa, czyli korzyść taką, że po prostu on wygląda lepiej cenowo. Dzięki czemu, tak jak już powiedziałem, myślę, że też bym przed takim wyborem stojąc wybrał podobną maszynę, jeśli nie tą samą. Mam nadzieję, że też pojawi się jakiś jeszcze reprezentant z tej gamy modelowej, z tej półki cenowej rowerów gravelowych, tak żebyśmy mogli też dać Wam szerszy ogląd na to, jak te rowery w tym przedziale cenowym bardziej przyjaznym do zakupu. I też te rowery mają taką, powiedzmy, magię w sobie, że dalej jest to budżet, w którym cieszymy się po prostu z tego, że korzystamy z tego roweru i po prostu nie mamy tego <laughs> głosu w głowie, co będzie, gdybyśmy tutaj coś zrobili, czy o Jezu, kolejna rysa, więc mój rower za x10 tysięcy jest warty już mniej. Choć gdyby tak było, że macie rower za x10 tysięcy i macie już jakieś rysy, odezwijcie się do nas. Zajmujemy się również detailingiem rowerowym i chętnie pomożemy Wam przywrócić wartość Waszego roweru do tej, którą miał w zasadzie w momencie, jak wyjeżdżał ze spółki sklepowej, przynajmniej pod kątem wyglądu roweru. Także tyle o tym Focusie Atlasie. Dziękuję Wam za odsłuchanie materiału i zapraszam Was do kolejnych filmów na naszym kanale, które się też będą sukcesywnie pojawiały, jak i również zachęcam do oglądnięcia materiałów, które już się znajdują na kanale, bo zawsze można mieć szerszy ogląd na to, jak w ogóle rynek rowerowy obecnie wygląda, bo teraz akurat trafiają do nas takie świeże modele, obecnie produkowane, raczej to nie są rowery sprzed 5-6 sezonów, tylko są to nóweczki, więc zaczerpnijcie wiedzę, trzymajcie się i dajcie znać w komentarzu, jak według Was ten Focus Atlas wygląda oraz też czy Wy zdecydowalibyście się na zakup tego modelu, gdybyście szukali, bądź jeśli teraz szukacie, to czy weźmiecie pod uwagę akurat ten model. Jeszcze raz dzięki za oglądnięcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!